Wygląda sytuacja, do kiedy macie grafik ułożony?
Szanowni Państwo, sytuacja jest dramatyczna. Grafik jest ułożony do 5 czerwca. Brakuje 12 osób, pielęgniarek czy ratowników medycznych do tego, żeby oddział, na którym walczą o życie dzieci, mógł dalej funkcjonować. Jesteśmy ponadregionalnym centrum onkologii i jesteśmy cały czas na maksa obłożeni w stosunku do personelu, który mamy. My już od jakiegoś czasu mamy zamknięty w nocy szpital dzienny tylko i wyłącznie z tego powodu, że brakuje nam tego personelu. I ja gorąco apeluję do pielęgniarek, do lekarzy także, bo lekarzy też mamy na styk. I przydadzą się nowe siły, znajdą się etaty, to wszystko mamy. Przyjdźcie i do ratowników medycznych. W naszej klinice nie pracowali do tej pory ratownicy medyczni, a to jest pięknie wykształcona grupa zawodowa, która wesprze pielęgniarki w znakomity sposób i pozwoli tak naprawdę, ja mam głębokie przekonanie, ja pracuję 45 lat w tej klinice, mam głębokie przekonanie, że niezamknięcie tego oddziału uratuje wiele istnień ludzkich, a w drugą stronę możecie sobie Państwo to sami odwrócić. To jest naprawdę sytuacja, która jest groźna. W onkologii dziecięcej liczy się czas, liczy się każda minuta. Protokoły są tak rozpisane, aby podawać, w niektórych nawet mamy napisane, ile godzin po jakim chemioterapeutyku mamy podać następny. A teraz pomyślcie sobie Państwo, że nie ma miejsca i nie ma gdzie tego dziecka położyć, chemia jest już rozpoczęta, bo to nagle w trakcie leczenia można potem nie przyjąć jakiegoś dziecka, co też uważam jest skandalem, bo każdy chory na nowotwór, każde chore dziecko zasługuje na to leczenie i zgodnie z polskim prawem może sobie ten ośrodek wybrać. My jesteśmy jednym z najlepszych ośrodków w Europie, jeśli chodzi o transplantację komórek macierzystych układu krwiotwórczego, czyli przeszczepy szpiku. Wykonujemy między 70 a 100 przeszczepów, zależnie jaki rok, i jesteśmy w stanie wykonać 100, gdybyśmy mieli po przeszczepie gdzie dzieci położyć. Sytuacja jest w tej chwili taka, że nie ma ich gdzie położyć. Tak jak mówiła pani Jola, te dzieci wracają do kontroli, bo muszą. To jest trudna opieka i ośrodki onkologii, które nam przysyłają te dzieci do transplantacji, czy też Centrum Zdrowia Dziecka, jeśli to są choroby rzadkie, bo my przeszczepiamy nie tylko w chorobach nowotworowych, Kontrolują częściowo dzieci, ale jak sytuacja jest taka około przeszczepowa, to no, krótko mówiąc, jeszcze sobie z tym nie radzą.
Pani profesor, czasu jest mało. Co jeśli w ciągu tygodnia nie zgłosi się te 12 pielęgniarek?
No więc muszę powiedzieć jedną rzecz. Ja wczoraj w pewnym akcie rozpaczy, bo myślałam tak, czas piąty, to już niedaleko, to następny czwartek i muszę coś zrobić. I powiesiłam o godzinie chyba 16 na Facebook prośbę, takie błaganie do ratowników i do pielęgniarek i odzew jest niesamowity. Naprawdę jestem zaskoczona. W tym również takie miłe rzeczy, jak to, że zgłosił się jeden weterynarz, to fakt autentyczny, z zapytaniem, czy może się doszkolić. No odpisałam mu, że szalenie dziękuję, ale niestety nie da rady. Jeden psycholog i jeden pedagog. Poza tym zgłaszają się pielęgniarki i z Dolnego Śląska. Zgłosiła się jedna pielęgniarka polska, która pracuje w Niemczech i powiedziała, że ona na wolontariat tutaj przyjdzie. I już toczą się rozmowy części tych osób z panią dyrektor Magierą do spraw pielęgniarstwa i z tego co wiem, to również ten kolega, który tu się pojawił, już podpisują stosowne umowy i przyjdą. Ja nie chcę słyszeć o tym, że się zamknie ten oddział. Powiem, ja sobie nie wyobrażam, on się nie może zamknąć. Dlatego błagam Państwa o pomoc po raz kolejny, bo to nie jest po raz pierwszy, bo jednak ludzi dobrych jest bardzo wielu. Ja wiem, że każdy gdzieś pracuje, że jest brak personelu, ale naprawdę przy braku personelu i zamknięciu oddziału, no nie chcę być złym prorokiem, ale życie dzieci niektórych będzie zagrożone.
Pani profesor, każdy, kto szuka pracy, będzie pytał o stawki. Jakie macie tutaj stawki w porównaniu do innych szpitali?
Ja myślę, że ta stawka w tym układzie nie jest najważniejsza. Szpital ma zapewne, z tego co słyszałam w dyrekcji, ma stawki we Wrocławiu jedne z najlepszych dla wszystkich. A zatem myślę, że każdy może tutaj się przenieść spokojnie, że te stawki nie będą gorsze niż gdziekolwiek są. Ale o szczegółach to należy pytać panią dyrektor Magierę, czy dyrektora Pobrotyna, czy dyrektora do spraw finansowych.
A skąd się wziął ten brak pielęgniarek?
Brak pielęgniarek narastał bardzo powoli. On bierze się głównie z tego, że jest brak kształcenia pielęgniarek od wielu, wielu lat, że ta średnia jest wysoka. Jeśli, tak jak powiedziała pani Jola, to sobie popatrzcie, to jest średnia 50 parę lat. Takie osoby powyżej 50 roku życia najczęściej chorują. Więc my mamy stale całą rzeszę pielęgniarek na zwolnieniach lekarskich. Udało nam się nabyć młode pielęgniarki, ale to są młode dziewczyny, one zachodzą w ciążę i mamy teraz też na zwolnieniach długotrwałych ciążowych, a potem na urlopie macierzyńskim. Także tak naprawdę brakuje nam 12 osób, mimo tego, że gdyby wszystkie były, to by nie było żadnego problemu. No, muszę powiedzieć, że też DCO nam troszeczkę Podebrało pielęgniarek, bo tamte stawki były wyższe, ponoć w tej chwili już się nasze zrównały z tamtymi.
Pani profesor, dokładnie jaki to jest oddział i jakie też wyzwanie stoi przed pielęgniarkami, które miałyby tutaj przyjść?
To jest oddział tak naprawdę, on ma w nazwie pediatria z tego powodu, że my musimy mieć jeden oddział na 6 pediatryczny, aby rozliczać procedury pediatryczne u dzieci, u których nie stawiamy rozpoznania nowotworowego. Nie każde dziecko, które tu trafia, w efekcie, mimo że jest skierowane z podejrzeniem nowotworu, ten nowotwór dzięki Bogu nie ma go. I to dobrze. Natomiast tam aktualnie leżą dzieci tylko poprzeszczepowe i onkologiczne. Nie ma żadnej pediatrii. My nie przyjmujemy zapaleń płuc, biegunek. Nie, to nie jest oddział otwarty. To jest oddział tylko po to, żeby mogły tam też trafić dzieci, u których nie da się rozpoznania w mieście postawić i jest podejrzenie, że jest to nowotwór. I u części on się potwierdza, a u części nie.